Witam Was bardzo serdecznie w nowej serii na kanale, w której będziemy poznawać gwiazdozbiory nieba północnego. W dzisiejszym odcinku zaczniemy od gwiazdozbioru Oriona, który zdobi zimowe niebo i jest, jakby nie patrzeć, perłą w koronie właśnie tego zimowego nieba. Zapraszam Was do pierwszego odcinka tej nowej serii. Orion, jeden z najbardziej charakterystycznych gwiazdozbiorów nieba północnego. Pochodzi z mitów greckich i w mitologii greckiej jest to myśliwy o wielkiej sile i urodzie, syn Posejdona i Euriale, jednej z trzech sióstr Gorgon. W sztuce przedstawiany jest jako myśliwy z tarczą w jednej ręce, z maczugą w drugiej i z mieczem przy pasie. Na nieboskłonie broni się przed atakiem byka. Orion miał także ciemne oblicze, prześladował nimfy Plejady oraz Hiady. Został zabity przez Skorpiona, którego nasłała na niego bogini łowów Artemida. No, w jednej wersji za próbę jej zgwałcenia, w innej wersji natomiast za to, że obraził ją i on zginął od jej strzał. Po śmierci został przez bogów umieszczony na nieboskłonie w postaci gwiazdozbioru i został on umieszczony pomiędzy psami Syriuszem i Procjonem, no i na nieboskłonie znalazł się również jego zabójca, a więc Skorpion. W naszych szerokościach geograficznych Orion najlepiej widoczny jest od listopada do lutego. Przez swój charakterystyczny kształt nie sposób go pomylić z żadnym innym gwiazdozbiorem. Sprawia to, że jest to jeden z łatwiejszych celów do obserwacji jako gwiazdozbiór do znalezienia oraz obiekty, które się w nim znajdują, również są bardzo kuszącymi i bardzo prostymi obiektami dla początkujących astroamatorów. Orion swym kształtem przypomina klepsydrę, jednak w większości kultur, czy to mezopotamskiej, czy greckiej, czy również egipskiej, jest utożsamiany z myśliwymi. Arabowie widzieli w nim olbrzyma i wcale dużo się nie pomylili, bo zgodnie z mitem był olbrzymem, który mógł stąpać po dnie morza i jego głowa wystawała ponad fale. Najjaśniejszą gwiazdą gwiazdozbioru Oriona jest Rigel. Jest to błękitny nadolbrzym oddalony od Ziemi o około 863 lata świetlne. Rigel znajduje się w południowo-zachodniej części gwiazdozbioru Oriona. Jest bardzo charakterystyczną gwiazdą, no jest najjaśniejsza w całym gwiazdozbiorze.
Nazwa tej gwiazdy pochodzi z arabskiego Rijil al-Jabbar i oznacza stopę olbrzyma. Rigel jest siódmą gwiazdą pod względem jasności na nocnym niebie, przez co dla początkujących astroamatorów może być to bardzo ciekawy i wdzięczny obiekt do obserwacji. Kolejnym bardzo ciekawym obiektem znajdującym się w gwiazdozbiorze Oriona jest Betelgeza. Gwiazda ta to czerwony nadolbrzym, który znajduje się w końcowej fazie swojego życia. Nazwa gwiazdy pochodzi z języka arabskiego i w tłumaczeniu oznacza pachę lub też ramię olbrzyma. Betelgeza jest gwiazdą zmienną półregularną, której jasność zmienia się od 0,3 magnitudo do 1,1 magnitudo. Betelgeza była pierwszą w historii gwiazdą, której średnicę kątową udało się zmierzyć. Dokonano tego w 1921 roku. Obserwując gwiazdozbiór Oriona, bardzo rzuca nam się w oczy jego pas, złożony z trzech gwiazd. Są to kolejno Alnitak, Alnilam oraz Mintaka. Przyszła pora, by przyjrzeć się obiektom nieba głębokiego znajdującym się w gwiazdozbiorze Oriona. Pierwszymi z nich są M42 oraz M43. M42, zwana również Wielką Mgławicą w Orionie, jest najjaśniejszą mgławicą dyfuzyjną na nocnym niebie. Możemy ją zaobserwować nawet gołym okiem przy odpowiednio ciemnym niebie. Sama mgławica ma średnicę około 30 lat świetlnych, a oddalona jest od nas o około 1344 lata świetlne. W bezpośrednim sąsiedztwie M42 możemy znaleźć M43, a więc mgławicę Demajrana. Mgławica ta jest obszarem H2, a więc oznacza to, że w jej wnętrzu powstają nowe gwiazdy, a całość mgławicy świeci przez to, że gaz znajdujący się w niej został zjonizowany przez gwiazdy, które tam powstały. Kolejne dwa bardzo ciekawe obiekty znajdują się w pobliżu gwiazdy Alnitak. Są to mgławica Płomień oraz mgławica Koński Łeb. Ta pierwsza mgławica jest mgławicą refleksyjną. Do jej obserwacji potrzebujemy jednak minimum 8-calowego teleskopu, który dopiero pokaże nam niewielki, niewyraźny zarys tej mgławicy. Sprawa ma się inaczej z mgławicą Koński Łeb, bo aby tutaj dostrzec jakiekolwiek kształty, musimy niestety sięgnąć po astrofotografię i długie czasy naświetlania, aby w ogóle cokolwiek móc wydobyć z tejże mgławicy.
Ostatni obiekt, jaki Wam przedstawię, to gromada otwarta 37. Swoją nazwę zawdzięcza temu, że gwiazdy znajdujące się tam układają się w kształt cyfry 37. Jest ona dostępna z poziomu najprostszych teleskopów. Możemy ją znaleźć bezpośrednio pod zgrubieniem na ręce Oriona. W ten sposób zakończyliśmy naszą wycieczkę po gwiazdozbiorze Oriona. I tak wiem, nie wymieniłem wielu obiektów, które jeszcze się w Orionie znajdują, takich jak pętla Barnarda czy inne obszary gwiazdotwórcze. Jednak ten film powstał stricte dla astroamatorów, czyli dla osób, które kupiły swój pierwszy teleskop i nie wiedzą, gdzie skierować swoje oczy. Przy okazji chcę Was zaprosić do Q&A. Możecie pod tym filmem umieszczać swoje pytania oraz w poście, który umieściłem na YouTubie. Oraz zapraszam Was na moje social media, które się wyświetlą tu z boku, a linki do nich będą w opisie filmu. Tymczasem dziękuję Wam za uwagę i zapraszam Was do kolejnych odcinków, w których będziemy poznawać gwiazdozbiory nieba północnego. Trzymajcie się i do zobaczenia wkrótce.